Te zawody są najlepsze dlatego, że jest bardzo miły klimat, że tutaj można się dowiedzieć wiele nowych rzeczy i można wystartować i ewentualnie nawet coś wygrać, co może się przełożyć potem na dalszy rozwój swój.
Przede wszystkim no to, to, że jest tutaj taka rywalizacja, że przyjeżdżają tutaj z różnych miast.
Taka wielka organizacja, tyle, mnóstwo sponsorów, wiele konkurencji.
W bardzo różnym stylu, dla każdego coś się znajdzie. Każdy robot ma jakieś prawo, żeby się popisać oraz pokazać swoje umiejętności.
No i tutaj jest właśnie oryginalna konkurencja o nazwie Task Hunters wprowadzona i moim zdaniem to jest mega właśnie fajne w tych zawodach.
Walki robotów, wyścigi, ale także również jak, tak jak my bierzemy w tej konkurencji udział w jakichś logicznych, a więc dużo ciekawych rzeczy.
Roboty muszą być przygotowane na każdą okazję, no i to też jakby urozmaica trochę ten konkurs, sprawia, że jest bardziej atrakcyjny dla, dla właśnie uczniów, tak jak my.
Nic nie tracimy, a możemy zyskać i na pewno poprawi to nasze kompetencje w kierunku, w którym będziemy się kształcić, bo jest to przyszłościowy zawód.
Jest zabawnie, ciekawe są wyzwania, bardzo trzeba w niektórych pomyśleć oraz roboty mu- muszą wiązać się z różnymi wyzwaniami.
Sam tor jest ciekawy, ponieważ jest, jest sam labirynt, jest, jest cały podjazd, są te różne obiekty do podnoszenia i to jest po prostu wyzwanie, które musimy, które musimy sprostać. No jest to ciekawe, żeby te obiekty wszystkie podnosić i na nich trenować.
Najtrudniejsze było, myślę, dostosowanie naszego robota do tego, jak ostatecznie wyglądała arena.
Bardzo zmotywowani do pracy na następny rok chcemy ulepszyć tego robota, żeby był no, niezniszczalny, jak najszybszy, jak najlepszy.
Wyszły różne minusy, wady, ale wiemy też, co robić dobrze. Także na pewno się na, nauczyliśmy czegoś na zawodach. Ogólnie bardzo fajnie zorganizowane.
A z naszej pracy jesteśmy naprawdę dumni, ponieważ mimo że może i nie wyszło do końca, to na pewno dało nam to wiele umiejętności.